Drodzy wierni, ten fragment Ewangelii jest podany nam tylko i wyłącznie przez świętego Łukasza, ewangelisty, i ma w sobie pewien szczegół, który może zadziwiać, ponieważ Pan Jezus do tych 10 trędowatych, którzy wychodzą na Jego drogę i z daleka wołają o miłosierdzie, o litość Jego, mówi: idźcie i pokażcie się kapłanom. Jakimż kapłanom mają się pokazać ci trędowaci? Jeszcze nie ma nowych kapłanów Nowego Testamentu. Natomiast są kapłani, którzy posługują w świątyni jerozolimskiej, kapłani z pokolenia Aaronowego, kapłani Starego Testamentu. Po cóż Pan nasz Jezus Chrystus wysyła tych 10 chorych do tych kapłanów Starego Testamentu? Tym bardziej, że mamy też na uwadze to, że właśnie między innymi z kapłanów Starego Testamentu wywodzili się ci, którzy byli winni śmierci Pana Jezusa Chrystusa. Otóż ojcowie Kościoła widzą w tym fragmencie ważną naukę, a mianowicie taką, że Bóg, ustanawiając kapłaństwo, najpierw w Starym Testamencie, a potem kapłaństwo Nowego Testamentu, ustanowił je i je respektuje. Ustanowił je do konkretnego celu i dlatego też chce, ażeby ludzie udawali się do kapłanów w tych konkretnych sytuacjach, które Bóg sam przewidział. Oczywiście kapłani Starego Testamentu nie szafowali łaską. Cały kult Starego Testamentu miał przede wszystkim znaczenie symboliczne i przygotowujące. Miał z jednej strony uświadamiał, czym jest nieczystość rytualna i czym jest grzech, a zarazem niejako przez te ofiary, które były składane, przez te modły, które były zanoszone w świątyni i w synagogach, miał niejako przygotować kult Nowego Testamentu, który już nie tylko, że symbolizował łaskę, ale również tą łaskę rzeczywiście dawał. W Starym Testamencie poznawano grzech, w Nowym Testamencie doznaje się łaski, która ten grzech potrafi zmazać. Stąd też, drodzy wierni, Chrystus, wysyłając do kapłanów, niejako spełnia te nakazy, które sam zlecił Mojżeszowi, kiedy objawił się na górze Synaj. Otóż ci, którzy zostali oczyszczeni z trądu, z tej choroby, która również była oznaką nieczystości rytualnej, musieli się pokazać kapłanom i to kapłani mogli dopiero orzec o tym, czy oni mogą powrócić do społeczności ludzi zdrowych, do społeczności Izraela. Tutaj też widzimy pewną jednak symboliczną zapowiedź nowego kapłaństwa, kapłaństwa Chrystusowego, które już nie jest tak jak kapłaństwo Aaronowe dziedziczone z ojca na syna, ale to jest kapłaństwo Nowego Testamentu, które de facto jest kapłaństwem Pana naszego Jezusa Chrystusa, bo tylko On sam jeden jest prawdziwym kapłanem, ponieważ tylko On sam jeden jest w stanie niejako utorować drogę dla człowieka do Boga. Cóż mógł ofiarować Aaron i jego synowie? Mogli ofiarować nierozumne zwierzęta, ich krew, ich mięso na ołtarzu całopalenia. Mogli ofiarować płody ziemi. Ale cóż to jest dla Pana Boga? Czymże jest mięso baranów, krew kozłów albo chleby, czy też wino, które ofiarowali kapłani Starego Testamentu? Cóż to, jakież to ma znaczenie dla Pana Boga? Natomiast kapłan Nowego Testamentu, Pan nasz Jezus Chrystus, ofiaruje niepokalanego baranka, czyli siebie samego, swoje najświętsze ciało i swoją najdroższą krew, które złożył na ołtarzu krzyża i które na nowo ponawia tą ofiarę, na nowo ponawia na naszych ołtarzach w sposób bezkrwawy. Tutaj widzimy, że ten dar jest cenny, ten dar ma wartość nieskończoną, ponieważ jest to ciało Syna Bożego, jest to krew Syna Bożego, drugiej osoby Trójcy Przenajświętszej. Dlatego też to przebłaganie, które Chrystus dokonał, rzeczywiście spowodowało, że my możemy się przybliżyć do Pana Boga. Ale również, drodzy wierni, ten Chrystus, który przecież jako Syn Boży mógłby sam bezpośrednio łaski udzielać każdemu, chciał ustanowić pośredników, chciał ustanowić kapłanów Nowego Testamentu, którzy nie są kapłanami sami z siebie. Oni tylko i wyłącznie są kapłanami, którzy reprezentują kapłaństwo Chrystusowe. Dlatego też każdy kapłan Nowego Testamentu nie dziedziczy tego po swoim ojcu, nie dziedziczy tego dlatego, że może szlachetnie się urodził. Jest kapłanem z powołania i wyboru Chrystusowego. Chrystus wybiera sobie kapłanów, którzy w Jego imieniu będą szafarzami łaski. Drodzy wierni, to jest niesamowita tajemnica. Naprawdę my, każdy z nas tu obecnych, kapłanom zawdzięcza najwięcej. Nasi rodzice, i musimy to docenić, dali nam bardzo dużo. Nasi rodzice dali nam życie biologiczne, troszczyli się o nasze potrzeby, ale to kapłan dał nam coś o wiele bardziej wartościowego, bo czymże jest życie biologiczne? Jest to pewien dar, który trwa być może kilkadziesiąt lat i się kończy. Kończy się śmiercią, rozkładem. Natomiast to, co dał nam kapłan, kiedy rodzice chrzestni przynieśli nas do kościoła, to jest życie nadprzyrodzone. Dał nam łaskę uświęcającą. Czy sam z siebie?
Nie, bo kimże jest taki kapłan? Tak samo człowiekiem. Ale w imieniu Chrystusa, kiedy powiedział: ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, spowodował, że dusza nasza stała się świątynią Bożą, że łaska w nas zamieszkała, że zostało niejako zasiane życie, które jeżeli będzie pielęgnowane przez współpracę z łaską Bożą, zaowocuje nieskończonym szczęściem, które nie zostanie zmącone najmniejszym cieniem w niebie. To jest ten dar. Któż nam może dać taki dar? Nasi rodzice nie są w stanie tego nam dać. Nasi rodzice, jak bardzo by nas kochali, nie mogą nam dać łaski uświęcającej, czy jakiejś dobroci, jakiś człowiek bogaty, znaczny, który by nam dał wiele pieniędzy, wyniósł nas na wysokie godności. Przecież to wszystko doskonale wiemy, że jest chwilowym szczęściem, chwilową chwałą, która kiedyś przeminie, kiedyś się skończy. Ale ten dar cenny został nam dany przez ręce kapłana. Kapłana, o którym być może nawet nic nie wiemy, który być może nawet nie znamy jego imienia, tego kapłana, który nas ochrzcił, a mimo to jest to ten, który dał nam najwięcej. Drodzy wierni, potem, kiedy popełniliśmy grzech śmiertelny, kiedy ten cenny dar przez swoją głupotę, brawurę, nieostrożność utraciliśmy, zobaczcie, znowu na naszej drodze pojawia się kapłan, który to, co na pozór już jest nieodwracalnie utracone, bo jakże można Pana Boga obrazić, tego dobroczyńcę naszego, który dał nam taką wspaniałą szansę i teraz mieć jeszcze nadzieję na to, że powtórzy się nam ta szansa, a oto okazuje się, że czeka nas w konfesjonale kapłan, który znowuż nie sam z siebie, bo kimże on jest, ażeby mógł winy, które są przeciwko Bogu, odpuszczać. Ale właśnie on mówi: ja cię rozgrzeszam. Czy to kapłan rozgrzesza? Sam Chrystus rozgrzesza. I potem ten kapłan przystępuje do ołtarza i pochyla się nad chlebem i winem i wypowiada słowa: to jest ciało moje, to jest krew moja. Czyż w tym momencie na ołtarzu znajduje się ciało i krew kapłana? Nie, znajduje się tam ciało i krew Chrystusa. Widzimy, że ten kapłan, oprócz tego, że przez jego ręce jest udzielona nam łaska, to również przez jego ręce dany nam jest dawca łaski. Kiedy przybliżamy się do balasek, przybliżamy się do ołtarza, to nie tylko łaskę, ale samego dawcę łaski, Syna Bożego, Jego prawdziwe ciało przez ręce kapłanów nam jest udzielone. A więc widzimy, że wspanialszych rzeczy od nikogo na świecie nie otrzymamy, z całą pewnością. Od możnych tego świata możemy dostać różnego rodzaju zasiłki, szczepionki i nie wiem co jeszcze. Ale cóż to jest?
Natomiast od kapłana dostajemy prawdziwe życie, dostajemy dawcę życia. I oczywiście nie ze względu na samą świętość kapłana, bo niezależnie od jego osobistej kondycji moralnej, Chrystus przez niego działa. Otóż powiadają ojcowie Kościoła, że kiedy święty Piotr chrzci, Chrystus chrzci. Kiedy Judasz chrzci, Chrystus chrzci. I oczywiście, że kapłan, który byłby w grzechach, zaciąga jeszcze dodatkową winę, sprawując sakramenty, natomiast człowiek, który te sakramenty przyjmuje, nieświadom kondycji moralnej danego kapłana, otrzymuje łaskę Bożą. Przez ręce niegodnego kapłana Chrystus jest w stanie udzielić swoją świętą łaskę tym, którzy z ufnością i wiarą proszą o sakramenty. Stąd też, drodzy wierni, dla nas nauka jest ważna z tego fragmentu Ewangelii: idźcie, ukażcie się kapłanom. Cóż byśmy zrobili, gdyby nie było kapłanów? Każdy z nas. Cóż byśmy poczynili, gdyby nie było tych, którzy by ochrzcili nam dzieci, którzy by nas przygotowali do spowiedzi, którzy by udzielili nam pierwszej komunii i później sprawowali dla nas msze święte, udzielali komunię. Któż by chciał umierać bez posługi kapłana, bez tej ostatniej wizyty, w czasie której kapłan odpuści nam grzechy, namaści nas świętym olejem i udzieli nam wiatyku, tego chleba na ostatnią podróż do Królestwa Niebieskiego, żebyśmy mogli stanąć przed Trybunałem Chrystusa. Jakże straszne byłoby życie, gdyby nie było kapłana. Jeden grzech śmiertelny, który by przekreślił całe nasze zasługi, wszystkie nasz trud. Byłoby to takie czekanie w przerażeniu na Boży Sąd. A oto idziemy do konfesjonału, oto żałujemy, bijemy się w piersi, wyznajemy grzech nasz, ukazujemy duszę naszą kapłanowi, a on w imieniu Chrystusa mówi: ja cię rozgrzeszam. I krew Chrystusa spływa na naszą duszę. Dlatego też to jest ten cenny dar, za który z jednej strony musimy Panu Bogu dziękować, ale z drugiej strony, kiedy widzimy ten ogromny kryzys Kościoła i kiedy widzimy zeświadczenie i częstokroć jakby podeptanie ideałów kapłańskich przez tych, którzy przyjęli święcenia, cóż mamy robić? Sam Pan nasz pouczył, mówiąc do swoich apostołów: proście Pana żniwa, aby posłał robotników na swoje żniwo. To jest nasze zadanie. Kapłani nie spadają z nieba.
Kapłani nie pochodzą z jakichś specjalnych rodów, tylko kapłani są owocem próśb ludu Bożego o pasterzy. I dlatego też musimy błagać Pana Boga o dobrych i świętych kapłanów, o kapłanów katolickich, którzy będą kontynuowali to dzieło Pana Jezusa i Jego świętych apostołów. Stąd też i arcybiskup Lefebvre, nasz czcigodny założyciel, zakłada bractwo przede wszystkim dla kapłaństwa, do tego, żeby kształcić dobrych kapłanów wobec tej całej bezbożności, która się rozlewa po całym świecie od czasów Soboru Watykańskiego II. Arcybiskup Lefebvre rozumiał i wiedział, jak bardzo jest potrzebne, ażeby mieć dobrych kapłanów. I przecież my też doświadczamy tego, że częstokroć tych kapłanów dobrych brakuje. I ludzie znajdują się w takiej analogicznej sytuacji, jak kiedyś w Związku Sowieckim albo jeszcze wcześniej w Japonii, kiedy nie było kapłanów. I ludzie byli pozbawieni przez dziesiątki lat posługi kapłanów. Teraz również jest tak, że proszą nas ludzie z różnych stron i mówią: przyjedźcie do nas, przyjedźcie do naszego miasta, przyjedźcie do naszej wsi, mamy daleko, ażeby przybyć do was, do Warszawy, do Poznania, do, nie wiem, Krakowa, Gdyni i tak dalej. Ci ludzie naprawdę łakną posługi kapłana, ale tych kapłanów brakuje. Stąd nasza modlitwa powinna być żarliwa, codzienna, ażeby nam nie zabrakło kapłanów, ażeby wtedy, kiedy my będziemy schodzili z tego świata, był przy nas kapłan, który nas umocni do tego ostatniego boju. Nie zapominajmy o tym nigdy. Natomiast ci, którzy w sercu swoim noszą powołanie, którzy nie mają ku temu żadnych przeszkód, ażeby je zrealizować, niech pielęgnują swoje powołanie. Niech Bogu dziękują za ten szczególny zaszczyt, który nie dla ich zasług, tylko z miłosierdzia Bożego został im udzielony, ażeby reprezentować Chrystusa, ażeby w sposób skuteczny wymawiać słowa sakramentalne, ażeby sprowadzać Boga na ziemię, ażeby tego Boga dawać ludziom. Niech pielęgnują swoje powołanie przede wszystkim przez wzrost w cnocie, przez to duchowe jednoczenie się z Chrystusem, przemienianie się w Chrystusa. Niech separują swoje życie od wszystkiego, co może splamić ich duszę, co może tą duszę zniekształcić i niejako spowodować, że będzie odrażająca dla tegoż Chrystusa. A zarazem niech mają odwagę, ponieważ współczesny młody człowiek tchórzliwy jest i boi się podjąć ostateczną decyzję, boi się opowiedzieć się raz na zawsze za głosem powołania, tylko się chwieje i mówi: jeszcze chciałbym jakiegoś znaku i jeszcze chciałbym jakiegoś znaku, a może jednak nie, a może niech ktoś inny odpowie na to Boże wezwanie. Straszną rzeczą jest zmarnować ten cenny dar. Chrystus ze smutkiem patrzył na młodzieńca, któremu powiedział: sprzedaj wszystko, co masz i pójdź za mną, a ten jednak wolał pozostać przy swoich bogactwach, do których był przywiązany. Tutaj, drodzy wierni, znowuż ojcowie Kościoła widzą w tym człowieku, który z jednej strony miał szlachetne porywy, ale nie miał odwagi pójść za Chrystusem, widzą jego los raczej negatywnie, jako tego, który zatracił się przez to, że nie odpowiedział na Boże wezwanie. Z kolei bliscy, a szczególnie rodzice, niech z jednej strony widząc powołanie u swoich synów, niech Bogu dziękują za to wielkie wyróżnienie, które zostało im dane i zarazem niech nigdy nie staną na drodze do realizacji tego powołania. Zdarza się tak, że są ludzie, którzy przez nieuporządkowaną miłość do swoich dzieci przeszkadzają im w pójściu za Chrystusem przez różnego rodzaju szantaże emocjonalne. Jest to strasznie wielki grzech i wielka odpowiedzialność, jeżeli ojciec albo matka mówią, że dla miłości do mnie nie możesz mnie zostawić. Otóż niech nikt nie odważy się nigdy stanąć pomiędzy Chrystusem a tym, którego Chrystus wzywa. Bo może być tak, że przeszkadzając własnemu dziecku zostać kapłanem, może się okazać, że później nie zasłuży taki człowiek na to, ażeby kapłan przyszedł z ostatnią posługą. Może zabraknąć dla takiego człowieka tej ostatniej posługi, dlatego że nie chciał ofiarować swojego własnego dziecka na służbę Bożą. Niech Najświętsza Maryja Panna, Matka Kapłanów, wyprosi nam wielu świętych kapłanów, ażeby te dusze, które łakną doktryny katolickiej, które łakną katolickich sakramentów, miały pasterzy, którzy będą oczyszczały te dusze, będą dawały im łaskę, które będą te dusze prowadziły do portu zbawienia. Dlatego nasza codzienna modlitwa niech zawsze będzie również modlitwą o kapłanów, o tych przewodników, którzy dadzą nam najcenniejszy dar, jaki możemy otrzymać, czyli łaskę i samego Chrystusa. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.